Czujesz?
Teraz?
Mhm.
Czuję?
Tak.
Czuć to się czuję na 25.
Dobrze.
Y qué bueno volar, y qué bueno vivir, y qué bueno cuando tú me miras y me dices que sí.
Kinder Bueno. Spraw, by chwila była bueno. Weź udział w nowej loterii. Kup i zachowaj dowolne Kinder Bueno w promocyjnym opakowaniu. Graj o vouchery na wyjątkowe podróże i na chwile pełne przyjemności. Szczegóły na kinderbueno.pl.
Gdy tylko u dziecka pojawia się podwyższona temperatura, doświadczona mama reaguje natychmiast. Od razu podaje syrop Lipomal, który wspomaga w stanach gorączkowych i przeziębieniu. Stosując Lipomal, mama nie dopuszcza, aby gorączka urosła i rozwinęła się infekcja. Dzięki temu dziecko może szybko powrócić do zdrowia.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Lipomal. Naturalne wsparcie w stanach gorączkowych.
Twarz. Włosy. Zapach. Ciało. Isana. Więcej niż sobie wyobrażasz. Za mniej niż myślisz.
Niedawno Zuzia przyniosła do domu wszy. Byłam przerażona. Przypadków wszawicy jest teraz bardzo dużo. Dowiedziałam się o szamponie leczniczym Sora Forte. W Polsce jest tylko jeden lek na wszawicę w tak wygodnej postaci. Umyłam Zuzi głowę jak zwykłym szamponem i problem łatwo się rozwiązał.
Sora Forte. Ekspresowy lek na wszawicę.
A na wszelki wypadek zastosowaliśmy profilaktycznie Sorę Forte u całej rodziny.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Każdy z nas potrzebuje poczucia pewności. Również w kwestii zdrowia zębów. Elmex ściśle współpracuje ze środowiskiem stomatologicznym w celu zrozumienia potrzeb zdrowotnych naszych zębów. Dzięki skutecznym i konkretnym rozwiązaniom naukowym daje nam pewność, że optymalnie dbamy o ich zdrowie. Wybierz pewność. Wybierz Elmex.
Filipek znów się rozchorował. Pewnie znowu skończy się antybiotykiem i zwolnieniem.
Niekoniecznie. To pewnie infekcja wirusowa. Podaj mu syrop Neosine Forte.
Neosine Forte?
Trzeba działać na przyczynę infekcji. Neosine Forte to lek, który zwalcza wirusy. Dzięki temu infekcja może nie przekształcić się w bakteryjną i antybiotyk nie będzie potrzebny.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Jak Filipek?
Super! Neosine to był strzał w dziesiątkę.
Neosine Forte przeciwko wirusom, przeciwko infekcji. Zosia ma kaszel suchy. Dostaje więc Herbapect Junior bez cukru. Syrop, który zmniejsza częstotliwość kaszlu i łagodzi związane z nim dolegliwości. Antka dopadł kaszel mokry. Też bierze Herbapect Junior, bo jest skuteczny również w tym rodzaju kaszlu. Hania też ma kaszel. Jaki? Trudno powiedzieć. Nie szkodzi. Mama podaje jej Herbapect Junior. To świetne rozwiązanie na każdy rodzaj kaszlu.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Herbapect Junior. Numer 1 na kaszel suchy i mokry.
Zgłodniałem.
Zamawiamy coś do jedzenia?
Nie mogę ci wiele dać.
Niewiele potrzebujemy. Mamy Lubellę, a z nią szybko zrobimy pyszne danie z kilku składników.
Lepiej niż w restauracji. Lubella. Pysznie na tym wyjdziesz.
Monte. Razem smakuje najlepiej. Doskonałe połączenie delikatnego mlecznego kremu oraz pysznego kremu z czekolady i orzechów laskowych. Zott Monte. Zawsze tam, gdzie twoja rodzina.
Zostanę tu na całą noc, brudna, do rana wszystko zaschnie.
So what? Somat Excellence 5 w jednym z ekstra mocą usuwa zaschnięte zabrudzenia lepiej niż zwykła kapsułka. Dla perfekcyjnej czystości. Wypróbuj nowe Somat Excellence numer 1 na zaschnięte zabrudzenia.
Żyjąc w ciągłym biegu, skupiona na innych, wiem, jak ważne są te chwile. Chwile, w których jestem sama ze sobą. A codzienna pielęgnacja w łazience to coś więcej niż dbanie o własne ciało. To czas dla mnie. To chwila, w której uczę się kochać siebie. Codziennie. Raz jeszcze.
Persil.
Wow, mamusia w nowej sukience. O nie.
Nowy Persil Discs Expert Stain Removal, stworzony dla Ciebie z naszą najlepszą formułą do usuwania plam. Persil. Obietnica głębokiej czystości. Persil. Zawsze dajesz z siebie wszystko. Przechowuj poza zasięgiem dzieci.
Na atak migreny sprawdzonym rozwiązaniem są silne leki z grupy tryptanów. Do tej pory dostępne na receptę, ale teraz jest Dezamigren. Tryptan dostępny bez recepty. Dezamigren leczy bóle głowy związane z ostrymi napadami migreny już po 30 minutach. Dodatkowo Dezamigren zwalcza nudności, nadwrażliwość na światło i dźwięk.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Dezamigren. Bez migreny, bez recepty.
Prosta decyzja. Epicki wybór. Pepsi Zero. Maksimum smaku, zero cukru.
Twoje ubrania straciły swoją magię? Perwoll odnawia je. Już tylko po 10 praniach.
Nowe? Nie, wyprane w Perwollu. Nowy Perwoll Bloom o zachwycającym zapachu do ciemnych ubrań. Wypróbuj teraz.
Jesienią w Polsacie.
Zamierzam porzucić stan kapłański.
Zajebiście!
Zgrzeszyliście?
Uczynkiem jeszcze nie.
Ja tam bym nie czekał.
Należy się ze mnie kawał ciacha.
Ja ci nawet mogę powiedzieć, jaki piernik.
Poprowadzi pani program kulinarny.
Ja będę gwiazdą ekranu! <laughs> Coś tak gapisz?
Mam z nią romans. Masz romans z Brygitą?
No to jesteśmy skończeni.
Teściowie. Nowy sezon. W niedzielę, zaraz po Tańcu z Gwiazdami.
Sponsorem programu jest producent leku Ibuprom Max Sprint. Na program zaprasza sponsor. Producent Żywiec Zdrój Minerals Plus z magnezem.
Na wspólne oglądanie programu zaprasza jego sponsor Barilla.